No dobra. Eee, jeśli chodzi o łańcuchy tekstowe, to jest jedna z rzeczy, która w P H P jest troszeczkę bardziej skomplikowana niż reszta, a z racji nawet samych operatorów. Bo rozważcie sobie taką sytuację. Mamy sobie zmienną liczba jeden. A jeden taki quirk w P H P nazwy zmiennych, z tego co pamiętam, nie mogą się zaczynać od cyfry. Musicie to sprawdzić, bo nie jestem tego pewien, ale właśnie nie mogą. Nie mogą się nazwy y, zaczynać od cyfry, bo P H P tego nie lubi. Taki, taka drobna rzecz, a jednak. Tak, to wszystko nagrywam, będzie na YouTubie. Eee, jeśli chodzi o... Zadeklarujemy sobie dwie liczby, nawet zmienno, jedną zmienną przecinkową i dodamy je do siebie. Następnie sobie zrobimy var dumpa z tego wyniku. To dostajemy inne linię, zmienną przecinkową i tutaj jest. W ogóle wiecie, skąd to się bierze, czy nie? Dlaczego mi wyszedł taki absurdalny wynik? To jest tam dla zainteresowanych związane z tym, jak komputer przechowuje, jak komputer przechowuje liczby zmiennoprzecinkowe, jak się binarnie zapisuje liczby zmiennoprzecinkowe. A jak sobie zobaczycie, to gdzieś tam powinniście mieć na utekach pewnie dawno temu i pewnie już tego nie pamiętacie. W każdym bądź razie liczby zmiennoprzecinkowe zapisuje się w ten sposób, że jest sama zawartość, ale też precyzja, czyli w którą stronę, gdzie jest kropka postawiona, tak? Czyli gdzie jest przecinek, czy pamiętamy więcej ułamka, czy pamiętamy więcej liczby tej jakby ponad całkowitej, tak? A no i czasem właśnie powoduje to takie zabawne sytuacje, gdzie macie dodane dwie liczby trzy czternaście do cztery i wychodzi wam siedem czternaście zero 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 i to jest najmniejszy możliwy, jaki on może pamiętać. A e, jedynka to gdzieś wynika po prostu z tego, jak działa komputer. To nie jest e, gdzieś jakiś błąd tu w kodzie poczyniony czy cokolwiek, tylko po prostu tak się dodaje, takie dziwne rzeczy wychodzą przy liczbach e, zmiennoprzecinkowych po prostu. W każdym razie jest to liczba. E, natomiast problem się robi wtedy, kiedy macie dwa wyrazy.
Spróbujecie zrobić coś takiego. Generalnie w J S-ie to działało, tak? W J S-ie mogliście coś takiego spokojnie zrobić. Tu jest dupka, bo P H P nie akceptuje takiego operatora dla stringów. W stringi w P H P możemy tylko łączyć ze sobą, a nie dodawać do siebie. Prawidłowy sposób łączenia stringów w języku P H P to jest operator konkatenacji, doklejenia i trzeba użyć po prostu kropki zamiast plusa. To będzie u was powodowało problem i to jest jedyny język, przynajmniej z tego zakresu, który was obowiązuje, gdzie występuje taki, taka ciekawostka, że do stringów używacie innego operatora. I wtedy on normalnie wam to połączy. Mało tego, możecie sobie tutaj dodać w środku spację, dokleić o tak i, e, i e, to będzie normalnie działało e, tak jak powinno. Czyli tutaj jedna rzecz, którą musicie kategorycznie zapamiętać, że jeżeli łączycie ze sobą stringi, albo jeżeli byście chcieli dołączyć tutaj <coughs> do stringa jakąś liczbę, to musicie użyć operatora tego konkatenacji, czyli kropki, a nie plusika, bo co ciekawe, P H P wam łyknie coś takiego, z tego co pamiętam. Nie, tak też wam nie łyknie string plus float. Ale generalnie jak pracujecie na stringach, to musicie używać koniecznie, e, koniecznie musicie używać właśnie e, operatora kropki. Jak już macie jakiegoś stringa zrobionego, to P H P ma całą, e, ma całą e, gamę funkcji, które służą do pracy z tymi stringami i to jest jedna z, jak znajdziecie gdzieś jakiś na necie informacje na temat tego, że P H P jest do D i w ogóle jest bardzo złym językiem i tak dalej, to wynika głównie z tego, że P H P ma taki troszeczkę dług technologiczny, to znaczy e, w miarę jak powstawał język, to były tworzone funkcje do, e, do jego gdzieś tam pracy i obsługi, tak? A, i te funkcje nie mają pewnej żadnej e, jakiejś, nie wiem, normy czy jakiegoś ładu, składu i wspólnego mianownika. W związku z powyższym w P H P macie setki funkcji, które są jakby kompletnie e, nie, niepodobne do siebie, nie trzymają się kupy. Taki najprostszy przykład, jak chcecie zmierzyć długość tego stringa, czyli na przykład e, chcielibyście się dowiedzieć, jak długi jest ten tekst. W ogóle te, test wszędzie napisałem, on mi poprawił i w ogóle nikt się nie przejął tym. Ok. A jakbyście chcieli policzyć, ile mm, ma, ile znaków ma taki tekst, O, słuchajcie, wypisałem, to są wszystko funkcje P H P. Każda robi co innego. Ja chciałem wam akurat pokazać strlen. To jest funkcja, która dłuży, mierzy długość stringa. Możecie tu podać yy, tekst i tak. I on nam poda szesnaście, bo tyle liter ma faktycznie ten string. Ale jakbyście chcieli policzyć ilość słów w stringu, widzicie, tu jest kolejny zestaw funkcji. Tylko zamiast łącznie jest napisane pod glebą, tak? Czyli str gleba zamiast str i łącznie jakaś tam nazwa funkcji. I to jest kolejna funkcja, która e, robi co innego. Tak, to według niego są dwa słowa. Widocznie tego trzy czternaście nie traktuję już jako, jako słowo. Tak? E, chcemy odwrócić? Nie ma problemu. E, średnik. Tak, odwrócenie stringa. I mówię tych funkcji i to tylko, tylko mówimy na razie tylko o stringach, a w ogóle tych funkcji jest miliard. No przesadzam, ale kilkadziesiąt, kilkaset na pewno. I one nie trzymają żadnej konwencji, żadnej normy, nie są w żaden sposób uporządkowane. To jest jeden wielki chaos. I to po prostu jest wynika z tego, jak powstawał język P H P, w jaki sposób był tworzony, a, i że to jest jakiś tam naturalny, naturalna ewolucja, która skończyła się takim, a nie innym wynikiem i po prostu musi, trzeba to zaakceptować i do tego przywyknąć, tak? Ale tak jak mówię, możecie się spotkać z mnóstwem komentarzy na internecie, że język P H P jest fuj. One się właśnie głównie biorą z, z takich właśnie ciekawostek, jak tutaj widzicie. Dobra, dalej. W temacie dalej zmiennych. Skoro język jest słabo typowany, to dobrze by było mieć możliwość rozróżniania, rozróżniania w jaki sposób, co, co w ogóle się znajduje w środku zmiennej. Więc P H P ma cały szereg funkcji stworzonych właśnie do tego.
Zrobię jakiegoś floata. Jest taka funkcja, która się nazywa isInt. I ona zwraca true lub false. Widzicie, return bool true if var is integer, false otherwise, tak? I tak, false, bo to nie jest int. Jest funkcja isFloat. I ta funkcja jak najbardziej zwróci nam true, tak? A jak będziecie kiedyś czegoś szukać, to albo Stack Overflow i Google, albo P H P ini, a nie P H P ini, P H P net. A to jest oficjalna dokumentacja do języka i tutaj możecie sobie przeszukać wszystkie możliwe funkcje, e, które występują w tym języku. Chwileczkę. To nasze isFloat jest napisane, że funkcja przyjmuje jakąś wartość, zwraca boola. Sprawdza, czy podana e, zmienna jest liczbą zmiennoprzecinkową i zwraca nam, tu macie przykłady i jaki wynik poda. Na przykład możecie zapisać sobie zmienną przecinkową w notacji tej naukowej i on dalej zwróci wam, że to jest true. Tak? Bo dalej jest według niego zmienna przecinkowa, po prostu zapisana w innej notacji. To może wam się przydać, jeżeli będziecie dostawać wartości na przykład z formularza i będziecie chcieli czy sprawdzić, czy dostaliście faktycznie liczbę, a nie na przykład tekst. Bo z H T M L-owskiego formularza dostajecie zwykle coś takiego, czyli dostajecie takie coś na przykład, nie wiem, zrobiliście podaj ile masz lat, tak? I dostajecie z H T M L-a coś takiego. Dlaczego tak? Dlatego, że wszystko, co przychodzi z H T M L-a z formularzy, jest stringiem co do założenia. Teraz jeżeli chcecie tą sprawdzić sobie, czy tam ma więcej niż osiemnaście lat, czyli chcielibyście sobie zrobić coś takiego if form, a może nie form, tylko form age zróbmy. Age, tak, jest większy niż równy osiemnaście, czyli sprawdzamy, czy ktoś jest pełnoletni. Tak, no to tu jest problem, bo to wam nie zadziała, dlatego że to jest string. Żeby zrobić z tego faktyczną liczbę, to macie taką funkcję, która się nazywa intval i ona w magiczny sposób wyciągnie wam, sparsuje wam tego stringa w taki sposób, że, że P H P będzie to traktował jako liczbę.
Tak, ja sobie sobie tu uruchomię tutaj. Niepełnoletnia, piętnaście, dam tutaj osiemnaście. Pełnoletnia, tak? Czyli to jest kolejna gdzieś tam funkcja, której będziecie używać często, jak będziecie odbierać z H T M L wartości, czyli e, int val, jest też chyba float val, e, która umożliwi wam pobranie wartości zmiennoprzecinkowych z, e, z formularzy. Jest jeszcze jedna rzecz, w, nie tylko w P H P, ale w większości języków programowania, czyli rzutowanie. Rzutowanie umożliwia wam przeczytanie jednej zmiennej tak, jakby była inną zmienną. Jeżeli ja mam tutaj zmienną zawierającą liczbę zmiennoprzecinkową, a chcę ją na, w cudzysłowie na chama przeczytać jako e, liczbę całkowitą, nie używajcie polskich znaków w tym. Można, ale nie róbcie tego. E, mogę kazać mu przeczytać tą zmienną jako inta. Jakby wbrew temu, co, e, co e, powinien zrobić, to każę mu to przeczytać jako liczba całkowita i on mi zwraca wtedy, robimy tak, i on mi zwraca wtedy, to jest int trzy. Czemu on mi tutaj nie zatrzymał? Dałem mu print, nie. Znaczy dałem mu pre i dlatego on nie... Dobra, tak, to jest to. Czyli on mi czyta po prostu tą część, tą część stałą, natomiast kompletnie ignoruje tą część zmiennoprzecinkową, tak? Tego będziecie używać bardzo rzadko, gdzieś tam w jakichś wyjątkowych okolicznościach. Naprawdę musicie wiedzieć, co robicie, bo to jest poniekąd działanie wbrew yy, całemu yy, temu szkieletowi, który ma za zadanie trzymać to wszystko w, w kupie, tak? Jeżeli wymuszacie rzutowanie, to znaczy, że no, każecie mu zrobić coś, czego generalnie nie powinien zrobić, coś, co jest wbrew temu, co, co, co normalnie on e, chciałby z tym zrobić. A jeszcze jedna rzecz w ramach tego filmu. E, operacje matematyczne na e, najprostsze, które są wbudowane w P H P. Pozwalają Wam zaoszczędzić trochę czasu. E, takie jedno z prostszych e, zadań. E, sortowanie. Sortowanie albo szukanie, właściwie nie tyle sortowanie, co szukanie minimum, maksimum, tak? Jeżeli sobie zdefiniujecie e, tablicę zawierającą jakieś tam losowe, powiedzmy, liczby w ten sposób, a i chcielibyście znaleźć największą, najmniejszą, no to oczywiście możecie to zaimplementować sami, czyli możecie napisać pętlę, która będzie przeszukiwać tablicę, porównywać każdy z następną i sprawdzać, czy jest mniejszy, większy i w ten sposób szukać najmniejszego albo największego, najmniejszej wartości w tabeli. Albo możecie użyć gotowych funkcji i ona przyjmuje tabelę, czy tablicę i zwraca wam po prostu wartość minimalną, tak samo w ten sam sposób dostajecie minimalną i maksymalną wersję z tablicy. Jest też z tego, co pamiętam, nie, mi się wydaje niemożliwe. A, w ten sposób. E, czyli możecie sobie zrobić array sum, która wam zwróci sumę z tablicy i potem ją po prostu podzielić przez, e, przez e, ilość elementów w tablicy. W ten sposób dostajecie, e, dostajecie e, średnią w tablicy, czyli
Przepraszam.
widzicie, ile to jest funkcji? Zwariować można. A, albo length, albo count, count. Tak? I to wam po prostu podzieli sumę tablicy przez ilość elementów i dostaniecie średnią. A są też jakieś tam podstawowe matematyczne e, typu pi, tak? Która zwraca po prostu wam mm, wartość liczby pi. A jest tam dosyć długo e, ten. Jakbyście chcieli sobie taką tablicę faktycznie wygenerować losową, to jest funkcja rand i możecie użyć pętli. I wtedy zrobilibyśmy to w taki sposób. Zrobimy sobie pustą tablicę. Taki zapis oznacza stworzenie pustej tablicy. Tworzymy sobie pętlę od zera powiedzmy do dziesięciu, będziemy chcieli dziesięć elementów mieć. I w ramach tej tablicy wylosujemy sobie liczbę.
Rand i rand w P H P jest o tyle wygodny, że przyjmuje minimalną i maksymalną i zwraca inta. Nie trzeba się tak bawić jak w J S-ie. Jak pamiętacie, w J S-ie był rand, tak? Że on był losowa od zera do jeden, trzeba było to mnożyć, obcinać część ułamkową i tak dalej. Tutaj możecie sobie zrobić po prostu, że od zera do, nie wiem, dwudziestu losowa liczba. Żeby ją zapisać do tablicy jako kolejny jej element, e, array push, to jest funkcja, która wpycha na koniec tablicy coś. Tablica i ten element, który wylosowaliśmy. Żeby wam na koniec pokazać, jak ta tablica wygląda. Tak. Pały przyjechały? Nie sprawdzałem, czy nie, myślałem, że na kwarantannę oni sprawdzają, czy ten, spisują ludzi, którzy stoją nad tym. Tak, bo Straż Miejska przyjechała za nimi na łowy. E, dobra, i to jest ta tablica. I możecie zauważyć, że ona za każdym razem ma inne wartości, tak? To jest po prostu wylosowane. Za każdym razem wylosowana między zero a dwadzieścia, każda z nich osobną. A macie też funkcje dotyczące tablic, które pozwalają wam takie tablice przesortować na przykład. I taka tablica po przesortowaniu wygląda tak, czyli ona sortuje rosnąco. I znowu tutaj jest sort, rsort, asort, tych funkcji sortujących jest miliard pięćset. Dlaczego mówię, że to jest takie fuj fuj? Bo jak sobie zobaczycie na przykład w C Sharpie, to mielibyście dolar tablica, operator e, z, e, kropka, że to jest obiekt, tak, e, sort e, i w nawiasie wybór trybu sortowania, na przykład jako atrybut. A nie, że każde sortowanie jest w innej funkcji i weź się domyśl, jak ona się nazywa. E, bo taki kod się potem strasznie ciężko czyta. No dobra, e, to tyle w temacie operatorów.